Witajcie w kolejnym odcinku naszej serii poświęconej najciekawszym aplikacjom na Androida. Dziś w menu mamy nową odsłonę legendarnej gry, skojarzenia, coś dla fanów Instagrama i apka dla kierowców. A na koniec coś głupiego, ale przynajmniej skutecznie zabijającego czas. Zapraszamy. Tradycyjnie już zaczynamy od gry. I to jak zazwyczaj od niebyle jakiej. Mamy nadzieję, że Pac-Mana nie trzeba Wam przedstawiać, bo mamy dla Was dziś mocno odświeżone przygody żarłocznej żółtej kulki. Mocno, ale bez przesady. Nowości są, ale Bandai Namco udało się zachować umiar. W końcu ta gra to legenda i nie można sobie od tak w niej zmieniać co popadnie. Rozgrywkę tym razem osadzono w trójwymiarowym, niemal nieograniczonym labiryncie. Kolejna nowość to sterowanie. Tym razem postawiono na gesty, a wisienką na tym torcie są glitche, czyli zakłócenia znane ze starych gier, tutaj objawiające się chmurą kolorowych pikseli. Gra jest znakomita. Polecamy. Jakie jest Twoje pierwsze skojarzenie? To gra jako żywo przypominająca kochaną przez jednych, a znienawidzoną przez innych familiadę. Tym razem jednak nie staramy się zgadnąć, jak odpowiadali ankietowani. Pytani przez aplikację o nasze skojarzenia, przychodzi nam do głowy, że mamy za zadanie udzielić najmniej popularnej z pięciu najbardziej popularnych odpowiedzi. Nie jest to takie proste, jak mogłoby się wydawać. Najlepiej przekonać się o tym samemu i zagrać. A teraz coś dla miłośników Instagrama, a zwłaszcza dla tych, którzy mają go nieco dość. No, może nie tyle samego Instagrama, co przewijania pojawiających się tam zdjęć. Ale do rzeczy. Tiles umożliwia wyświetlanie fotek z tego serwisu bezpośrednio na ekranie blokady smartfonu. Można oczywiście ustawić sobie, czy będą pokazywać się tam wszystkie najnowsze zdjęcia osób, które obserwujemy, czy tylko część z nich. W sumie prezentuje się to dość ciekawie. Jeśli nie możecie żyć bez Instagrama, sprawdźcie, jak działa Tiles. Ostatnia aplikacja na dziś to coś dla kierowców. Powinna przypaść do gustu zwłaszcza tym, którzy nie przepadają za rosnącymi cenami paliw, które ich auta żłopią bez opamiętania. Aplikacja Pistacje ma jedną misję: wskazać stacje paliw, w których można zatankować najtaniej. Zgrupowano je w dwóch zakładkach: stacje po drodze oraz najbliższe stacje. Jak łatwo się domyślić, pierwsza z nich pokazuje miejsca na trasie, którą się poruszamy, a druga stacje, które są najbliższe miejsca, które wybierzemy. Informacje wyświetlane przez program zawierają m.in. typ paliwa oraz cenę za litr. Sami również możemy dołączyć cegiełkę do tych danych, bo aplikacja bazuje na informacjach gromadzonych przez jej użytkowników.
Czas na coś głupiego, ale nie tak do końca, bo swoje zadanie, czyli zabijanie czasu, wypełnia dość skutecznie. Dziś mamy dla Was ni mniej, ni więcej tylko wirtualną zapalniczkę. Gdyby się dało nią naprawdę coś zapalić, to faktycznie byłoby coś. A tak mamy tylko zabawkę, którą można wykorzystać chyba wyłącznie do zabijania wolnego czasu. Aczkolwiek można to zrobić niemal dokładnie tak jak z prawdziwą zapalniczką benzynową. Pokrywę można otworzyć albo palcem, albo machnięciem telefonu. Tak samo jest z zamykaniem. Aha, można jeszcze wybrać swój ulubiony motyw kolorystyczny z dość długiej listy. To już wszystkie aplikacje na dziś. Po więcej zapraszamy oczywiście w kolejną środę. Pamiętajcie, aby zasubskrybować nasz kanał. Do zobaczenia.